Witaj w strefie misji Betezda, praktycznym przejawianiu miłości Bożej na co dzień. W poprzedniej części mówiliśmy, że słowo Betezda oznacza dom miłości i miłosierdzia. Wyjaśniłem również, że nasze przesłanie skupia się na przejawianiu miłosierdzia w czynach. Ściśle związane jest to z osobą Jezusa Chrystusa, który żył w ten sposób. Dlatego Jego uczniowie realizują ten sam plan, co Jezus i przekazują te same przesłanie dalej. To zmiana koncepcji i koncentracji. Nie uświęcamy sposobów działania. Sadzawka Betezda jest tylko symbolem. Lecz prowadzimy do żywej relacji z osobą, którą jest Jezus. Ujmując to innymi słowami, praktyczne przejawienie miłości jest klimatem, w którym przedstawiamy osobę Jezusa zgubionemu i potrzebującemu miłości światu. Dzisiaj pójdziemy dalej i spróbujemy rozpakować znaczenie celu misji Betezda, czyli naszego i mam nadzieję również i Twojego powołania. Zastanowimy się nad tym, jak postawić pierwsze kroki, aby objawiać miłość Jezusa w praktyce. Zaczynamy. Celem działania misji Betezda jest objawienie miłości Jezusa Chrystusa poprzez życie już dzisiaj w Królestwie Bożym, które swoją mocą i łaską ma mieć wpływ na przemianę drugiego człowieka. To jest nasz cel, który zapisaliśmy w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku. Spróbuję wyjaśnić go powoli w kolejnych czterech częściach naszych spotkań. W piątej części omawiania celu zapniemy to w całość i podsumujemy. Przykłady, których użyję, będą jedynie reprezentatywnym wycinkiem myśli, które się za tym kryją. Ponieważ w tej chwili chodzi nam tylko o to, abyśmy zrozumieli sens celu misji i nic poza tym. Dzisiaj zajmiemy się krótko pierwszą częścią celu, czyli objawieniem i zrozumieniem miłości Jezusa Chrystusa. To do dzieła. Objawienie miłości Jezusa Chrystusa. To są pierwsze cztery słowa naszego celu. Przeczytajmy tekst z Ewangelii Jana, piętnasty rozdział, od dwunastu do czternastu i posłuchajmy słów Pana Jezusa. Pan Jezus mówi: takie jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
Nikt nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś daje swoje życie za swoich przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co ja wam przykazuję. Jaki powinien być nasz standard w objawianiu miłości Jezusa Chrystusa? Co przekazuje nam Jezus? W słowach zapisanych w Ewangelii Jana Pan Jezus wytacza standard oraz granice okazywanej przez nas miłości. Inaczej mówiąc, Pan Jezus mówi, abyśmy kochali, jak On kocha. Co to za standard? Standard, o którym mówi do nas Jezus, to cena, którą trzeba zapłacić. Każdy standard ma swoją cenę. Im większy standard, tym większa cena. Natomiast największy standard to największa cena. O jakiej cenie mówi nasz Pan? Jaka to cena? To własne życie. Nie są to tylko słowa, lecz przykład, który zostawia nam Jezus. On mówi o najwyższej cenie i sam ją płaci. Nikt nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś daje swoje życie za swoich przyjaciół. To powiedział Pan Jezus w Ewangelii Jana. To przekroczenie wszelkich granic rozsądku i kalkulacji. To złożenie siebie za innych. To jest Jego standard. I nie inaczej czynią Jego przyjaciele. Posłuchajmy, co Pan Jezus mówi. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co ja wam przykazuję. My sami decydujemy, czy stajemy się Jego przyjaciółmi. Jego przyjaciele uchwycili ten standard i robią to samo. Kładą życie za tych, którzy nic nie rozumieją, ale są w stanie odczuć. Osoba, przed którą stawia cię Bóg, widzi twój standard. I na pewno nie da się na dłuższą metę oszukać ładnymi słówkami, ponieważ autentyk świeci inaczej. Autentyk świeci Bożym światłem. Jezus zaprasza cię do tego, abyś był autentykiem. Tu potrzebna jest bliskość z Nim. Nie chodzi, abyśmy umarli za świat, ponieważ Zbawiciel jest tylko jeden, a jest nim Jezus. Tu chodzi o to, że ty umierasz, gdy poświęcasz swój czas, swoją energię, swoją ambicję, swoją pozycję, swoje potrzeby kosztem drugiego człowieka. To jest ten standard, że kiedy ci się nie chce, to chcesz, bo podążasz za Jezusem. To jest ten standard, że widzisz, jakie są potrzeby wokół ciebie i ty jesteś odpowiedzią na nie.
Wiele razy słyszę takie słowa. Przecież nie będę sztuczny, kiedy nie mam ochoty okazywać komuś miłości. No właśnie. Tylko wtedy nie będziesz sztuczny, kiedy podejmiesz de- decyzję podążania za Jezusem. Ponieważ dopiero wtedy, wbrew swoim emocjom, robisz to, co słuszne, ponieważ taką podjąłeś decyzję. Robisz to, co jest częścią ciebie i nie podążasz za emocjami, lecz podążasz za Jezusem, który zmienia twoje emocje. To wtedy umierasz dla siebie. To jest bardzo proste. Podejmujesz decyzję i idziesz za nią. Nie pozwalasz, aby okoliczności i emocje decydowały o twojej drodze. Może ktoś powiedzieć, przecież nikt nie jest w stanie tak kochać jak Jezus. I to jest prawda. Nikt o własnych siłach tego nie uczyni. Dlatego przeczytajmy pierwszy list Jana, czwarty rozdział, dziesiąty i jedenasty werset. Posłuchajmy. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani, jeśli Bóg nas tak umiłował, to i my powinniśmy miłować się wzajemnie. Zwróćcie uwagę na to, że miłość jest odpowiedzią. Nie jesteś w stanie dać tego rodzaju miłości, jeżeli jej nie doświadczysz, jeżeli jej nie odkryjesz, nie poczujesz, nie przeżyjesz, nie zakosztujesz i tak dalej, i tak dalej. Zwróćmy uwagę jeszcze raz, co ten tekst mówi. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Zwróćcie uwagę, że dopiero po tej informacji, że On nas umiłował i posłał swego Syna, jest zachęta do tego, abyśmy się wzajemnie miłowali, a nie odwrotnie. Po tej informacji, jak On nas ukochał, powinna nastąpić nasza odpowiedź. Nie możesz dać tego, czego nie otrzymałeś, gdyż nie masz z czego dać i nie masz czego dać. Jeżeli masz w tym miejscu problem, zamiast się spinać i wypalać, to spójrz na Jego miłość do ciebie, Jego poświęcenie, Jego oddanie, Jego troskę. Ponieważ czym lub kim przesiąkasz, tym zaczniesz parować. Teraz już wiesz, że Jezus zachęca swoich uczniów do najwyższego standardu miłości. Miłości, która nie jest jedynie pustym słowem, lecz praktyczną drogą podążania za mistrzem. On pokazał ten standard swoim życiem i śmiercią. Natomiast twoje życie powinno być jedynie odpowiedzią na to, co ujrzałeś w Nim.
Objawienie miłości Jezusa Chrystusa to pierwsze cztery słowa naszego celu, który w całości omówimy niebawem. Jesteś w strefie misji Betezda. Nasze przesłanie to miłosierdzie i miłość w praktyce. Pozdrawiam i zapraszam za tydzień. Pastor Roman.